Cześć, tu Olek z firmy Wolfenstyle. Jesteśmy na Pyrkonie w dwa tysiące siedemnastym roku. Ogólnie y, zajmujemy się sprzedażą ubrań inspirowanych grami komputerowymi. Obecnie wystawiamy właśnie produkty z Overwatcha oraz między innymi z Dark Souls oraz Half-Life. W sumie jesteśmy pierwszy raz na Pyrkonie i bawimy się świetnie. Impreza jest super zorganizowana, jest genialnie zorganizowany punkt żywnościowy, w którym można naprawdę uzupełnić i naładować baterię. Zapraszam Was do odwiedzenia naszego stoiska oraz strony internetowej wolfenstyle kropka com. Na niej możecie znaleźć więcej naszych artykułów oraz napisać do nas dowolne życzenia. Wszystkie produkty tworzymy handmade'owo i jesteśmy w stanie stworzyć dowolny projekt, jaki sobie wymarzycie.